Tomek i śmierdzący ser. Wyspa Sodor jest piękna przez cały rok. Latem krzewy roją się od kolorowych ptaków. Łąki są pełne zwierząt, a powietrze wypełnia zapach kwiatów. Tomek akurat był w składzie węgla. Przestawiał tam wagoniki z Dieslem, Arkiem i Bartkiem. Tomek nie lubił pracować z dieslami, a one nie lubiły pracować z Tomkiem. Problem z parowozami jest taki, że za bardzo śmierdzą. A Tomek śmierdzi najbardziej. Diesel, Arek i Bartek wybuchnęli śmiechem. Śmierdzą nie parowozy, tylko diesle, zaprotestował Tomek. Wtedy zjawił się gruby zawiadowca. Tomku, pojedziesz do mleczarni. Twój ładunek już tam na ciebie czeka. Tomek ucieszył się, że wreszcie rozstanie się z dieslami i że będzie mógł pojechać do mleczarni. Może zawiozę śmietankę do fabryki czekolady, rozmarzył się. Ale gdy Tomek dotarł do mleczarni, czekał na niego wagonik pełen śmierdzącego sera. Fuj, sapnął Tomek, to najsmrodliwszy ser, jaki kiedykolwiek wąchałem. Musisz go zawieźć do portu, zanim statek odpłynie, powiedział kierownik mleczarni. Tomek zabrał wagon i pojechał w kierunku portu. Na mój komin, westchnął, ten ser czuć z odległości kilometra. Przy rozjeździe stał Diesel. O nie, jęknął Tomek, jeśli on mnie poczuje, to powie wszystkim, że jestem najbardziej śmierdzącą lokomotywą na wyspie, a ja nie chcę, żeby inni myśleli, że śmierdzę. Tomek na wszelki wypadek się wycofał. Stój! Zawołał dróżnik, jeśli pojedziesz tamtędy, to się spóźnisz. Ale Tomka już nie było. Gnał przed siebie. Teraz nikt się nie dowie, że śmierdzę. Jednak wtedy Tomek ujrzał Arka stojącego na bocznicy. O nie! On nie może poczuć, że śmierdzę.
To powiedziawszy, Tomek szybko się wycofał i skręcił na następnym rozjeździe. Tym razem zobaczył Bartka i skręcił w prawo. Gdziekolwiek pojadę, spotykam diesle, wysapał Tomek. Jeździł tak dalej w tył i w przód po całej wyspie, starając się nie zbliżać do diesla, Arka i Bartka. Wtedy zaczęły się kłopoty. O nie! Jęknął Tomek. Znowu jestem przed mleczarnią, czyli tam, skąd wyruszyłem. Nagle zobaczył toczącego się w jego kierunku Arka. Tomek czym prędzej się wycofał. Nie zauważył jednak, że z tyłu zbliża się Bartek. Tomek wpadł na niego, a śmierdzący ser wystrzelił w powietrze, oblepiając Tomka, Bartka i Arka. Teraz to dopiero śmierdzimy, jęknął Arek. Jesteśmy najbardziej śmierdzącymi lokomotywami na świecie, dodał Bartek. Arek i Bartek pognali do myjni. Tomek także chciał to zrobić, ale jego ser leżał na torach. Co ja teraz zrobię? Wysapał smętnie. Wtedy zjawił się kierownik mleczarni. Tomku, przygotowaliśmy kolejny ładunek, ale będziesz musiał się bardzo śpieszyć. Statek czeka tylko na ciebie. Tomek pognał do portu z następną partią sera. Czuł okropny zapach. Fuj! Prychnął. Wiedział jednak, że musi wykonać zadanie. Do portu, do portu, do portu! Posapywał. Fu, co za śmierdzący ładunek, powiedział Kuba. Chociaż jego przyjaciele czuli śmierdzący ser, Tomek jechał dalej. Kiedy dotarł do portu, akurat rozładowywano diesla. Fuj, jesteś najsmrodliwszą lokomotywą na wyspie Sodor, zawarkotał.
Tomek przywiózł śmierdzący ser, ucieszyli się portowcy. Dobra robota, Tomku, powiedział gruby zawiadowca. Ser z wyspy Sodor słynie ze swojego zapachu. To najsmrodliwszy ser, jaki kiedykolwiek wąchałem. Jesteś naprawdę użyteczną lokomotywą. Dziękuję panu, powiedział Tomek. A teraz migiem do myjni, dodał gruby zawiadowca. Wtedy w porcie zjawili się Arek i Bartek. Dopiero co wyjechali z myjni i byli czyści i błyszczący. Diesel, Arek, Bartek, zawołał gruby zawiadowca, przestawcie wagoniki ze śmierdzącym serem. O nie, jęknęli Arek, Diesel i Bartek. Fuj, wykrzyknął Tomek, co za smród.